Działanie Śpiewająca Polonia dofinansowano przez Instytut Rozwoju Języka Polskiego ze środków Ministra Edukacji Narodowej.
Zapraszamy do programu Śpiewająca Polonia, wspierającego dyrygentów, chóry polonijne oraz polskie działające poza granicami kraju. Zapewniamy opiekę kuratora, dyrygenta, chórmistrza, pedagoga, który na co dzień będzie pomagał dyrygentom wspierać ich działalność. Na początku listopada zapraszamy do Wrocławia na bezpłatne warsztaty chórmistrzowskie, na których odbędą się indywidualne lekcje dyrygowania, emisja głosu, warsztaty metodyczne, psychologiczne, różne wykłady uzupełniające oraz integracja. Przygotowujemy śpiewnik z pięknymi polskimi utworami na cały rok. Taki kalendarz muzyczny, z którego będzie można skorzystać w codziennej pracy. Na koniec razem wypracujemy kształt przyszłych edycji Śpiewającej Polonii. Liczymy na Was. Mamy nadzieję, że wspólnie rozśpiewamy cały świat.
Działanie Śpiewająca Polonia dofinansowano w kwocie 500 tysięcy złotych w ramach naboru ciągłego wniosków Instytutu Rozwoju Języka Polskiego ze środków Ministra Edukacji Narodowej. Celem działania jest wspieranie dziedzictwa języka polskiego poza granicami Polski poprzez wspólny śpiew w zespołach chóralnych i wśród otaczającej je Polonii.